Co robisz, Patryku?
No to trzeba zobaczyć.
Tak.
Wojtku.
Tobie to kazali zrobić?
Nie ma gdzie rozwiesić.
Biedaku. Do dzieła. Śmiało. Jakieś masz pozdrowienia? Może chciałeś kogoś pozdrowić?
Pozdrowienia. Dla kogo? Dla całej ekipy Geotronics i wszystkich wiernych klientów.
Dziękuję. A ty co robisz, kolego?
My idziemy latać.
Jak bez klientów tak byś latał?
Przygotowywujemy tutaj dane dla klientów.
I to poleci, tak?
Później był krótszy okres oczekiwania.
Mówisz, że to poleci? Takie o.
Musi. Będzie dobrze.
Co to jest w ogóle za... Co to jest? To pewnie chińskie, co?
No oczywiście.
Czy jakie to jest?
Jak wszystko na świecie jest chińskie.
Jakie to jest? Jakie to jest produkcji?
Każdy sprzęt ma jakiś gen chiński.
A, Pol. Pol, czyli polskie?
Polskie, tak jest.
Nasze polskie Wingtra.
Nasze polskie, rodowite.
Dobrze.
Po naszym polskim niebie latają.
O, idzie Patryk. Biedny, kazali mu. Idzie. Idzie z flagą.
Ja bym to rozwiesił, ale no.
Idzie to schować? Ha! I mamy nagrane. Taki, jaki kto do roboty, taki właśnie do roboty.
Tak, no. A wystarczyło parę cyty, tak.
Kamerujesz nas?
Nie. Gdzieście byli?
Byliśmy zostawić auto na przeglądzie.
A wy?
Okej. A my tu.
Coście tu robili?
No latamy.
To wy macie łatwiejsze zadanie.
Mamy kibiców, mamy.
Jaki masz porządny gimbal? To jest jakiś Ronin, czy co to jest?
To jest tych takich chińskich, wiesz?
A pokaż tu to. Ronin tu jest napisane, tak? Pod twoim palcem.
Tak, to jest Ronin, bo to jest firmowy w ogóle. Nie wiem, czy wiesz.
Tak.
Tak, to nie jest mój prywatny. Ja bym się nie szarpnął na taki.
No.
Ale firma nasza, jak wiadomo, jest bogata.
Lubisz sypnąć kasę do
Rozmawialiśmy o tym.
Tak,
prywatny.
Rozmawialiśmy o tym z Wojtkiem, że kładzie nacisk na jakość.
lubi wydać.
Ważne, żeby było dobrze, nieważne za ile.
Kolega tam ten lata.
Ty, a tu co masz za uchwyt tu?
To jest uchwyt na aparat, na telefon, a ja go przerobiłem gumką, recepturką na to, żeby trzymał rejestrator dźwięku, którego tu aktualnie nie ma, ale będzie.
A
Aha, czyli nagrywa się dźwięk.
to jest majster.
Nagrywa się dźwięk z aparatu.
Mm. Dobrze.
Teczki, co?
Teczki jakieś tam rozkładaliście? Znaczy
Ja udaję, że jak filmuję, więc po to, żeby <laughs>
A masz wyłączone wszystko, tak?
Making of.
nie robić takich rzeczy. Ale coś tam się dzieje w środku, tak. Ale czy teczki, to nie wiem. No dawaj, dawaj, jeszcze trochę może sprzedasz państwu.
Daj Tomkowi nasz film z Infrabeamu, żeby zapuścił w przerwach.
Fajne rzeczy tu są. Tu mamy tak, Matrice to jest ile?
300.
300. Matrice 300. Troszkę ciszej, bo ja tu tłumaczę, co tu widzimy. Widzimy DJI Phantom 4 RTK Unique X6? No, <laughs> no właśnie, X6 to jest coś innego.
H520.
Nie wiadomo co. BMW to jest X6, no właśnie. Byłem blisko. UX11, to wiem. To uważałem, proszę. Jest podpisane, się nie pomylę. Wingtra lata, właśnie wylądowała. A ty, Patryk, tu coś dalej cię odesłali do roboty. Litości nie mają.
Co mogę, coś trzeba robić.
S7, TX8. Tu mamy SX12. To nie jest 10, tylko 12. O, proszę bardzo. No i tak, a tam z tyłu jeszcze zagląda do nas. Już tym razem nie BMW, a Trimble X7. Skaner chyba skanuje w ogóle. Error.